Cześć, szóstego lutego, dziewiąta dwadzieścia. Film wyląduje na kanale nieco później, ale generalnie widzimy już sobie pierwsze ocenki oraz pierwsze informacje o tym, jak gra wystartowała. Oczywiście podkreślam, wersji tylko Founders i Deluxe. Wersje podstawowe, te Plebsum, jeszcze się nie uruchomiły, więc jest to na razie niemiarodajny w pełni materiał, ale widać już pewne rzeczy i jestem ciekawy, jak to się skończy, bo gra wystartowała z liczbą graczy około czterdziestu tysięcy, czterdziestu paru tysięcy. To nie mówi pewnie nic, bo nie wiemy, ilu graczy kupiło wersję te deluxy, premiumy i tak dalej. Więc to się jeszcze okaże. Natomiast charakterystyczne jest to, co się dzieje tutaj, czyli ocenki. Ocenek na Metacriticu oczywiście jeszcze nie ma. Tutaj są oceny Steama, czyli wyłącznie oceny ludzi, którzy już grę odpalili. Jeżeli to jest tak, że mamy jakiś review bombing, no to gratuluję ludziom, którzy kupili grę za sto do stu dwudziestu dolarów tylko po to, żeby sobie dać łapkę w dół na Steamie. Wątpię. Tacy ludzie na pewno są, bo wariatów nie brakuje, ale to trzeba by było być naprawdę niezłym odklejeńcem, żeby wydać sto dolców albo nawet więcej, żeby sobie zrobić łapkę w dół. Więc podejrzewam, że to są po prostu normalnie gracze. To, że jest to na razie trzydzieści osiem procent, trzydzieści sześć procent, jak będziemy odświeżać ekran, to się pewnie będzie lekko zmieniać, to nie jest aż tak istotne. Rano było trzydzieści pięć procent pozytywnych. No to jest katastrofa, dramat, tragedia. Co tu dużo gadać, są to wyniki absolutnie poniżej wszelkiej krytyki. I nie ma co grillować, jeszcze jest na to zdecydowanie za wcześnie. Te oceny się mogą bardzo mocno odwrócić, dlatego że na razie mówimy o półtora, nawet niecałe półtora tysiąca ocen, to jest tysiąc kilkaset ocen, więc to jest nic. Gra sprzeda się na pewno dużo lepiej i tych ocen finalnie będzie, nie wiem, dwieście tysięcy, strzelam, ale załóżmy, że będzie ich dwieście tysięcy, no to te tysiąc negatów, czy nawet dziesięć tysięcy negatów, to wtedy będzie nadal tylko kilka procent i nadal gra może się odkręcić i wykazać finalnie oceny dobre, bardzo dobre. No ale charakterystyczne jest to, że start jest po prostu fatalny, fatalny. Ja dawno czegoś takiego nie widziałem. No to można porównać tylko do takich sytuacji gier mocno grillowanych przed wyjściem i nie z zakresu gier strategicznych, tylko tych, wiecie, tych, które się spotkały z dużą kontrą. No te wszystkie klimaty deje, nie deje, ja tego nie będę komentował, to nie, to nie jest moja działka, ja w to nie wchodzę. Wiecie, o co chodzi. Cywilizacja siódma wyszła teraz, ja już o tym wspominałem, że ona jest niedokończona, jest słaba, w sensie nie jest to produkt gotowy, bo być może grali, bali się wyjść z premierą w okolicach G T A sześć.
No, więc wypuścili grę wcześniej, ale w wersji takiej o właśnie, niegotowej, <clears throat> pełnej luk w kontencie, który ma być wydany w przyszłości, oczywiście ekstra płatny. No to weszli zatem, yy, czy inaczej, wyszli z konfrontacji z G T A sześć, a weszli w konfrontację z Kingdom Come'em. Ja sobie otworzyłem w drugiej zakładce Kingdom Come'a. Kingdom Come wystartował parę dni temu, dwa dni temu, tak, dobrze mówię. I pomijając, że ma ponad dziewięćdziesiąt procent pozytywnych ocen, to jakby można się było tego spodziewać, że gra będzie dobrze przyjęta, a jest przyjęta nawet bardzo, bardzo dobrze, znakomicie wręcz bym powiedział. Trochę mnie zaskoczyło in minus zainteresowanie Kingdom Come'em, bo myślałem, że będzie to paręset tysięcy, może nie milion, ale takie ze dwieście pięćdziesiąt, trzysta tysięcy, czterysta nawet może, no nie pamiętam, Path of, Path of Exile chyba pół miliona, nie, nie, dobra, może ściemniam, nie, nieważne, zostawmy Path of Exile, zostawmy P O E. Kingdom Come, yy, spodziewałem się po prostu, że będzie trochę więcej graczy przyciągał. Nadal są to świetne liczby, żeby nie było, nie? Yy, natomiast właśnie cywilizacja uciekła spod topora G T A sześć, a wpadła być może pod topór Kingdom Come. Ja nie twierdzę, że te gry się pokrywają fanbase'em, bo się na pewno nie pokrywają. W dużym stopniu są to odmienne zupełnie targety i to, nie wiem, no nie znam danych, to są dane z mojej głowy, czyli z niczego, że gracze na pewno częściowo są zainteresowani jednym i drugim tytułem, ale w większości jednak nie. Natomiast jest to jakiś tam obraz, tak? Coś nam to mówi, że no tutaj jest znakomite oceny, dużo graczy, mimo że nie tak dużo, jak ja bym sobie wyobrażał, ale jednak bardzo dużo graczy, a cywilizacja. No właśnie cywilizacja, sam jestem ciekaw, czy będzie w stanie przebić te sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy na premierze, w sensie tutaj tej liczby graczy w piku. No bo wyjdzie wersja full jedenastego lutego. Te czterdzieści tysięcy to oczywiście na razie jeszcze nic nie musi mówić, bo to są tylko te pakiety premium. No i zobaczymy. Jeżeli sprzeda się gra dobrze, to tych y, graczy w all-time peaku, na początku przynajmniej, w sensie będzie, podejrzewam, właśnie około dwieście tysięcy, czyli porównywalnie do Kingdom Come'a i to by się zgadzało z tym, co było przed premierą, bo nie wiem, czy tam wrzucałem, czy o tym mówiłem, ale w przedpremierowych zapowiedziach, czyli patrząc po wishlistach, patrząc po prognozach sprzedaży tych preorderów, to Kingdom Come i Civka siódma szły mniej więcej na podobnym poziomie, więc spodziewam się, że w Civce siódmej zamiast czterdziestu tysięcy pojawi się tutaj coś bliżej sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy graczy i wtedy zobaczymy, jak będzie wyglądało, jak będą wyglądały oceny, bo to będzie giga ciekawe. Na razie te oceny są takie, jakie są. Jak się wejdzie w szczegóły tych ocen, ja nie chcę teraz czytać dokładnie tych recenzji, ja sobie tylko je wcześniej tak dosłownie przez chwilę przejrzałem, tak Bardzo, bardzo pobieżnie. Przede wszystkim jak się wejdzie w te negaty, to są, no dobra, to są tam jakby dwa wątki podnoszone. Pierwszy nurt krytyki opiera się o to, że gra jest po prostu źle zaprojektowana, że te zmiany, rewolucyjne zmiany są niedobre i one są niedobre fundamentalnie. I to jest jakby pierwsza linia krytyki gry. A druga linia krytyki gry to jest taka, że okej, te zmiany rewolucyjne są spoko, są do przyjęcia, niech tak będzie, ale są źle wykonane. Gra jest niepełna, jest zabagowana, jest wykastrowana treść i tak dalej. Więc mamy dwie linie krytyki i one się spotykają właśnie w sumie takiej nieszczęsnej sumie. Dobra. Sumując, mamy częściową premierę, która wystartowała fatalnie, naprawdę fatalnie. W porównaniu do Kingdom Come'a jakościowo wygląda wręcz tragicznie. Ilościowo w porównaniu do Kingdom Come'a to się jeszcze okaże. A co dalej? Zobaczymy. Będę komentował na pewno. Na razie tyle. Dzięki. Do następnego. Czołem.